Środa, osiemnastego marca, Katarzyna Łoska-Ostrowska, dobry wieczór. Proszę Państwa, u nas w Studiu Lotto jak zwykle sporo emocji. Przede wszystkim szansa na wygranie dużych pieniędzy w losowaniach Multilotka Plus oraz Twojego szczęśliwego numerka. A więc zapraszam Państwa na losowanie dwudziestu szczęśliwych liczb. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści sześć, pięć, piętnaście, sześćdziesiąt, czterdzieści siedem oraz dwadzieścia dziewięć. Liczba dwadzieścia dziewięć jest plusem. Informuję Państwa, że trwa sprzedaż losów nowej edycji Loterii Pieniężnej Zodiak. Właśnie w tej loterii czekają na Państwa dwie wygrane po sto tysięcy złotych, dziesięć wygranych po dziesięć tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych. Aktualna pula na wygrane w tej loterii wynosi ponad dziewięć milionów osiemset tysięcy złotych. A przed nami, proszę Państwa, jeszcze jedna szansa na wygranie dużych pieniędzy, bo już za chwilę będzie losowanie Twojego szczęśliwego numerka. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści pięć kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy cztery liczby.
Wylosowane liczby to czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, osiem, trzydzieści dziewięć. I kolejne losowanie. Mamy trzydzieści sześć kul. Widzimy, że komora jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy jedną liczbę. Wylosowana liczba to dwanaście. Poniedziałkowe losowania już dobiegły końca. Pora teraz na powtórzenie ich wyników. Zaczniemy od Multilotka Plus. sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści sześć, pięć, piętnaście, sześćdziesiąt, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć. Liczba dwadzieścia dziewięć jest plusem. I wyniki Twojego szczęśliwego numerka czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, osiem, trzydzieści dziewięć oraz liczba dwanaście. I to wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam Państwa również jutro do studia Lotto na dwudziestą drugą zero zero, gdzie losowania poprowadzi dla Państwa Daniel Wieleba. A ja, żegnając się z Państwem, życzę miłego wieczoru, no i oczywiście wygrania dużych pieniędzy. Dobranoc.